Marcin Masny, 26 stycznia, o demokracji, która jest albo jej nie ma, będzie albo jej nie będzie, o Grzegorzu Braunie, który mógłby założyć nową konfederację, oczywiście nie sam, tak jak nie sam tworzył poprzednią konfederację, o Donaldzie Trumpie, który chciałby być Napoleonem, Napoleonem I, Napoleonem może trzecim, Ludwikiem Napoleonem Bonaparte. No ale to po kolei. Po kolei przede wszystkim no, zacytuję na początek mojego idola, tutaj mrugam okiem, ale nie wiem, czy to widać, o Orbana, premiera Węgier. Zachodni model liberalnej demokracji, formy organizacji państwa, czy jako formy organizacji państwa, załamał się pod ciężarem własnych błędów. Upadł tam, gdzie powstał, w Ameryce. Uwaga, Orban twierdzi, że demokracja liberalna właśnie upadła w państwie Trumpa. Ciekawe. Nie rozwija tego na Twitterze. Przeregulowana gospodarka, zbiurokratyzowane państwo działające nie na rzecz obywateli, ale przeciwko nim. Orban, Putin, Erdogan w Turcji promują to, co tam na Węgrzech się nazywa illiberalis, czy illiberalis demokracją, czyli demokrację nieliberalną, czy w Rosji suwerenną demokrację. Więcej o tym, co to jest, jak to jest, czy tego nie ma, czy to jest właśnie więcej jest w książeczce, którą proponuję Państwu do zakupienia, nawet na mojej stronie marcinmasny.pl. Teraz nie będę czytał ani streszczał książeczki, natomiast teraz coś na podobny temat chcę powiedzieć. W związku z tym, co się dzieje na co dzień. Na co dzień obserwujemy pewne wydarzenia na tle wielkiego procesu historycznego. Jako historyk staram się nieudolnie, ale myślę, że coraz udolniej z biegiem lat ten proces, który jest tłem naszego życia, jakoś tam identyfikować. Otóż ja wskazuję na podobieństwa, nie na to, że tam, na podobieństwa różnych demokracji, tak? Nie na to, że demokracja liberalna się już sypie, bo to jest jasne. Wskazuję na podobieństwa demokracji liberalnej, nieliberalnej, ludowej, a nawet chińskiej demokracji, bo tam zapisano w konstytucji jeszcze za czasów Mao Tse-tunga, że to jest demokracja i jest dyktaturą, a dyktatura jest demokracją i z tymi I z tymi swoimi zasadami ustrojowymi Chiny się doskonale mieszczą w Radzie Bezpieczeństwa ONZ-u i mieściły się także za czasów minionych, tak? Więc to taka ciekawostka z tym rządem światowym, który obejmował również państwo szczycące się demokracją, która jest dyktaturą zarazem. No, dziwne to wszystko, ale wszystko, <laughs> właśnie wszystko jest dziwne. Demokracja, proszę Państwa, nawet ta oryginalna, ta przedrewolucyjna, przedmasońsko-komunistyczna, dokładniej przedmasońska, bo komunizm, ten komunizm, który próbował rządzić światem, to jest jednak odgałęzienie masonerii, a nie równoległy jakiś tam nurt polityczny, ideologiczny. Ta demokracja oryginalna nawet, w tej postaci oryginalnej, tak, demokracja bezpośrednia, nie ma szans ogarnięcia, opanowania większości rodu ludzkiego, tak jak demokracja liberalna, prawda, nie opanowała większości ludzkości. Demokracja ta oryginalna właśnie, ateńska, kościelna, katolicka, tak, no nie tylko katolicka zresztą, ale chrześcijańska, kościelna właśnie, klasztorna i tak dalej. Demokracja szlachecka, tak, polska. Ona jest możliwa na skalę małych wspólnot gospodarczych, religijnych, gminnych, terytorialnych, tak, zawodowych, ale nie w skali państwa, zwłaszcza w skali dużego państwa. Orban, jak zacytowałem, twierdzi, że Trump nie podaje nazwiska, nie mówi, że to jest Trump, no ale mówi, że akurat teraz to się dzieje. Twierdzi, że no Trump to koniec demokracji liberalnej. Tymczasem Trump odwołuje się do konstytucji USA, demokratycznej, wzorcowej demokratycznej konstytucji, naśladowanej później przez wiele państw, zwłaszcza na tamtej półkuli. Te wszystkie federalne republiki, Meksyk, Brazylia, Argentyna, Wenezuela chyba, no tam miała już wiele konstytucji Wenezuela, ale Kolumbia też chyba, tak? To są państwa, które naśladowały w XIX wieku konstytucję amerykańską, bo były tworzone przez masonerię, taką podobną do masonerii północnoamerykańskiej. No i więc to są państwa, to są wzorce tej demokracji nowej, masońskiej. I Trump się do tego wzorca odwołuje, twierdząc, że jego poprzednicy lekceważyli konstytucję. On no tak, nie bardzo mocno to, nie podkreśla tego za bardzo, że on przywróci tę konstytucyjną demokrację, ale w to wierzą jego wyborcy.
Czy on ma na to ochotę, żeby przywracać konstytucyjną demokrację, czy raczej jest takim klasycznym właśnie Napoleonem, który po chaosie buduje jedynowładztwo? No, przez 4 lata nie jest tak łatwo zbudować jedynowładztwo w takim państwie jak Stany Zjednoczone, więc gdyby próbował, to pewnie mu się nie uda. No ale co my teraz będziemy gdybać? Na razie, uwaga, rządzi dekretami, czyli tymi rozporządzeniami wykonawczymi, które są nadużyciem konstytucji. Wydał tych rozporządzeń wykonawczych pierwszego dnia mniej niż zapowiadał. Tam była mowa o 100, nawet o 200 chyba. Było ich no, jakoś dużo mniej, kilkadziesiąt naliczyłem. No a potem oczywiście są następne. No ale tak czy inaczej to rozporządzenia wykonawcze nie są demokratyczną formą rządów. Oczywiście, że w tej demokracji takie bezpieczniki, w tej demokracji, którą mamy wszędzie, takie bezpieczniki są. Wiele państw ma silną władzę prezydenta, który może, czy też premiera, to akurat w Ameryce to jest premier i prezydent zarazem, może w ramach w szczególnych okolicznościach rządzić dekretami, zwłaszcza w stanie wyjątkowym. Czasami to jest tak, jak tu opowiadałem, we Francji w konstytucji jest mowa o możliwości dyktatorskich, nieograniczonych w czasie naprawdę rządów prezydenckich. Nie wiadomo, czy prezydent, który ogłosi się dyktatorem, musi przestrzegać terminów następnych wyborów, czy ogłasza następne wybory, czy też nie, tak? Może no tego nie wiemy po prostu. Nie wiem, nawet nie wiem, czy jest jakaś interpretacja prawna we Francji, może ktoś z Państwa wie, to napisze. W każdym razie, no dobrze, ale w Ameryce pewnie jednak takie jedynowładztwo na razie byłoby trudne do przeprowadzenia. Zmarły nie tak dawno, w bardzo zaawansowanym wieku, imigrant żydowski z Niemiec, Henry Kissinger, lat temu 50 mniej więcej, za mojej młodości w każdym razie, powiedział żartem oczywiście, powiedział, że jako naturalizowany Amerykanin nie może być prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale może być cesarzem. No, wiemy, że Barack Obama też się nie urodził w Ameryce i został prezydentem, więc wszystko jest możliwe. No, nawet Elon Musk mógłby zostać i prezydentem, i cesarzem zresztą. Nawiasem mówiąc, kolejny nawias, Elon Musk podobno, ta nowa szefowa gabinetu, szefowa personelu Białego Domu chce go wyrzucić z Białego Domu na drugą stronę ulicy do budynku Eisenhower, to się nazywa budynek Eisenhowera, taki jest, no, takie dwa budynki po dwóch stronach Białego Domu, przez ulicę i rządowe, i tam właśnie miałby w jednym z nich urzędować Musk. No ale to za bardzo się panoszy, tak? No dobrze, ale to już zupełna dygresja. A więc To nadużycie konstytucji Trumpa, to znaczy rządy dekretami, to nic nowego, bo Hoover i Roosevelt zaczęli to na masową skalę stosować no, wtedy, kiedy rządzili, czyli prawie 100 lat temu. Teraz oczekuję, że Stany Demokratyczne niebieskie będą sprzeciwiać się tym Trumpowym dekretom, bo już się nauczyły od Stanów Czerwonych z kolei, republikańskich, które w kadencji Bidena sprzeciwiały się uznaniu dekretów Bidena. Senaty stanowe protestowały, uchwalały, że ten albo inny dekret nie stosuje się w ich stanie, przekracza kompetencje prezydenckie federalne w stosunku do stanu. Więc, no ale do tej pory trzeba pamiętać, że przez kilkadziesiąt ładnych lat pies z kulawą nogą nie sprzeciwiał się rządom dekretami, mimo że były już bardzo nasilone. Tak, no zobaczymy, jak bardzo przywiązany do tej oryginalnej konstytucyjnej demokracji okaże się Trump. Oryginalnej, no właśnie nieoryginalnej, powtórzę jeszcze raz, to nie jest oryginał demokracji, to jest wynalazek masonów z drugiej połowy XVIII wieku, ale o tym nie będę opowiadał, bo nie będę streszczał tej książeczki, którą bardzo Państwu polecam. Nieduża, tania i staram się zwięźle, ale bardzo dużo tam wyjaśnić. Myślę, że również można pójść dalej, to znaczy ja tak staram się pisać, żeby łatwo było po hasłach, które tam występują, po prostu jak ktoś ma czas i ochotę sięgnąć w internecie do pomocy wyszukiwarki i pójść dalej, głębiej, tak, w te tematy. W Polsce o demokrację walczą teraz pisowcy. Walczą o demokrację zagrożoną na różne sposoby przez tuskoidów, zagrożoną właściwie już niestosowaną praktycznie przez tuskoidów. Słuszna to jest diagnoza, oczywiście tuskoidy nawet tej demokracji liberalno-parlamentarnej z trójpodziałem władzy, to zresztą osobny temat, który też tam tutaj traktuję, tak wyjaśniam mniej więcej, jak to jest. Więc tuskoidy tego po prostu nie przestrzegają, oczywiście, że nie. Nie ma, to nie działa kompletnie u nich, podobnie jak gdzie indziej w Europie. Mniej lub bardziej działa, ale raczej już nie działa. Natomiast oczywiście, gdyby <laughs> niech no tylko kaczyści wrócą do władzy, co jest możliwe, o czym zaraz, to co zrobią? Wzmogą ten zamordyzm antydemokratyczny jeszcze bardziej niż tuskoidy. No bo muszą się zemścić na tuskoidach, a ponieważ tuskoidy zobaczyły, że kaczoidy mogą, nie przejmować się demokracją, państwem prawa itd., no to zrobili to samo co kaczoidy, tylko bardziej. No to jak kaczoidy wrócą do władzy, no to zrobią to samo, co tuskoidy robią, tylko znowu jeszcze bardziej. To już jest nieuchronny kierunek historyczny. No a jakiś tam Soros znowu sfinansuje jakąś próbę kolorowej rewolucji, no bo jak są rządy Tuska, no to Kaczyński nie korzysta z pomocy Sorosa w obalaniu Tuska, no ale Tusk znowu korzysta z pomocy Sorosa. Już chyba wszyscy wiedzą o tym, że ta próba kolorowej rewolucji była finansowana, no, między innymi przynajmniej przez Sorosa. To te wszystkie próby, które miały miejsce za rządów PiSu. Nawiasem mówiąc, w Ameryce zresztą myślę, że nowe kierownictwo FBI, jeszcze niezatwierdzone przez Senat, nie zapobiegnie niepokojom w samych Stanach Zjednoczonych. A w ogóle to mam pytanie, czy sądzicie Państwo, że może wszystko jest ułożone i że Trump będzie miał gładko, bez kryzysu, bo mu nie zrobią kryzysu, bez rozruchów, bo mu żadnych tam rozruchów nie zrobią, nie będzie aktów terrorystycznych, to tam zostali z Muskiem zastraszeni dwoma aktami terrorystycznymi w Las Vegas i Nowym Orleanie, jak wiemy, raz po razie i teraz już jest spokój, prawda, nie potrzeba więcej. Nie wiem, jak Państwo sądzą, to Państwo mogą napisać w komentarzach. Wracając do Polski, no to rzeczywiście dziwnym trafem do władzy właśnie, jak wiemy, rok temu doszła Platforma Obywatelska z towarzystwem i te wszystkie protesty Sorosa, słupa Rothschildów, Rockefellerów, całej tej mafii skończyły się. To były, pamiętamy, 2015 to były te protesty po wyborach parlamentarnych od razu, potem był rok później czarny protest, czarne mamby, czarne wiedźmy na ulicach. Bardzo się wtedy Kaczyński przestraszył, przejął, bo on bardzo szanuje kobiety, jak wiemy, to jest typowe dla pewnej orientacji ideologicznej czy innej. Potem był 2019, Marsze Wolności i Demokracji. Potem był tak zwany strajk kobiet, najpoważniejsza akcja, która nieomal była skuteczna, była prawie skuteczna, bo jesienią 2020 roku była bliska zmiana większości sejmowej i obalenie kaczyzmu. Wiadomo, że organizacje feministyczne w Polsce dostały z około miliona złotych, przynajmniej milion złotych na zablokowanie inicjatywy obywatelskiej Stop Aborcji. To był 2016 rok i wtedy wsparcie pochodziło od organizacji Sorosa, właśnie tych takich kobiecych, tak? International Women's Health Coalition była finansowana przez Sorosa. Wtedy Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny w Polsce dostała pieniądze. Był też Global Fund for Women. No ale to znowu dygresja historyczna, chociaż myślę, że ważna. Powiedziałem, że PiS mógłby wrócić do władzy. No to jest kwestia oczywiście otwarta, ale kwestia, o której się poważnie przecież myśli i mówi. PiS z Konfederacją, no bo sam PiS to za słaby jest teraz, ale PiS z Konfederacją dojdzie do władzy w Polsce, jeżeli nie powstanie konkurencja dla Konfederacji, czyli nowa Konfederacja, którą anonsuję na ikonie, na miniaturze filmu, mianowicie nowa Konfederacja na fali sukcesu Brauna. Braun okazał się kiepskim, po prostu kiepskim liderem własnej partii czy partyjki, ale w sumie to nie ma co tak brzydko o tej partii mówić, bo wszystkie partie w Polsce są takie same. Jak partia nie jest u władzy, no to jest zawsze malutka i rachityczna, jak nie ma konfitur. Natomiast Braun okazał się dobrym współliderem Konfederacji. Bardzo sprawnie współpracował z pozostałymi liderami. Oni nie powinni narzekać na niego absolutnie i to nie on chciał odejść przecież, to oni jego wyrzucili, tak jak Korwin-Mikkego, tylko że Korwin-Mikkego wyrzucili tylko z Rady Liderów, czyli z zarządu, tymczasowego zarządu Konfederacji, a Brauna wyrzucili w ogóle z partii. Partii Konfederacja, partii kadrowej, małej, wehikułu takiego, który łączy różne środowiska. Ja myślę, że Wipler z Bosakiem po prostu wyrzucając Brauna zrealizowali warunek Kaczyńskiego, czyli te słowa, publiczne słowa, możemy rządzić razem, ale bez Brauna i Korwin-Mikkego. No, o tym zresztą Korwin-Mikke wczoraj rozmawiał z Janem Pińskim w wywiadzie w sobotę, tak? Bo dziś niedziela, w sobotę. Ale uwaga, Korwin-Mikke deklaruje, że, znaczy deklaruje, w każdym razie może nie deklaruje tak wprost, ale mówi, co chce zrobić, tak? Woli odzyskać starą konfederację, istniejącą konfederację razem z subwencją. Nic nie mówi o tym, żeby tworzyć nową konfederację, poważną siłę polityczną na prawicy, wolnościowo, powiedzmy, konserwatywnej, jak to tam nazwać.
Natomiast w ogóle chciałby w Polsce puczu wojskowego, to już nie pierwszy raz to mówi. Pamiętam, to samo było 30 lat temu. No, w Polsce myślę, że nie ma takiego dowódcy i nie ma takiego wojska, żeby zrobić pucz. Ale może, nie wiem. Możemy być zaskoczeni oczywiście. Ja raczej przewidywałbym gnicie demokracji w Polsce, tak jak w Stanach Zjednoczonych i też na całym Zachodzie. Albo jakiś etap, powiedzmy etap stanu wyjątkowego, tak? Bo to jest też oczywiście możliwe. W ramach demokracji, konstytucji można ogłosić stan wyjątkowy we Francji, tak nawet w Polsce. W obecnych warunkach to byłoby trudne, ale gdyby rząd i prezydent byli z jednej ekipy politycznej, to mogą razem wprowadzić stan wojenny, na przykład pod dowolnym pretekstem. Mamy od kilkunastu lat pretekst ataku hakerskiego, no to można sprokurować jednym ruchem. Infrastruktura tam krytyczna państwa, prawda, zachwiała się pod rosyjskim atakiem hakerskim, wprowadzamy stan wojenny, rządzimy dekretami. Możliwe? Możliwe. Oczywiście możliwe, na razie się nie odważyli, ale sytuacja na świecie coraz bardziej sprzyja takiej decyzji. Mówię na razie raczej niemożliwe, zwłaszcza właśnie dlatego, że prezydent jest z innego obozu niż Tusk, premier. Tak, raczej jednak będziemy mieli gnicie ustroju i w ramach tego gnicia jeszcze właśnie Kaczyński mógłby wrócić do władzy. Jak mówię, raczej z Konfederacją niż sam, bo sam nie wróci, już nie ma tej siły, nie ma tego elektoratu. Tylko jest pytanie, czy Kaczyński pomyślał, co robi. Bo chciał wyrzucenia Brauna i Korwina z Konfederacji. Udało się. Musiał zakładać, że wyrzuceni z Konfederacji politycy nie stworzą siły, która odbierze elektorat Konfederacji, z którą on z kolei chce tworzyć rząd. Bo jeżeli Braun z Korwinem i inni, bo oni dwaj to za mało oczywiście, jeżeli pewna grupa znanych postaci stworzy na nowo coś podobnego do Konfederacji sprzed tych 6 lat, Konfederacji łączącej różne grupy, no to na pewno ta nowa Konfederacja odbierze elektorat starej Konfederacji. I Kaczyński może już nie mieć z kim tworzyć większości sejmowej. Być może zrobił błąd Kaczyński, każąc Wiplerowi i Bosakowi, głównie Wiplerowi oczywiście, Bosak tutaj nie był taki chętny do wyrzucania Brauna, no ale się zgodził. Z jakichś powodów ktoś ma na niego dźwignię, tak zwaną. No i No i pytanie, co dalej z tą nową Konfederacją, czy ona jest realna, czy nie. Ja będę o tym wszystkim uparcie głośno mówił. Ja rozumiem doskonale, że Braun z Korwinem wolą odzyskać Konfederację tę, która jest, no ale to się nie musi udać przecież. Może się udać, ale się nie musi udać. Oby, jeśli się nie uda odzyskanie Konfederacji, oby powstała nowa Konfederacja, podobnie jak powstała stara właśnie z takiego porozumienia różnych grup, które znalazły wspólny język. I na tym kończę, bo już przekroczyłem 20 minut. Jeszcze raz pokazuję Państwu książkę do nabycia na stronie marcinmasny.pl. Dużo więcej tu, naprawdę dużo więcej i głębiej jest niż w tej pogadance. I żegnam się z Państwem. Mam nadzieję, że już nie na tak strasznie długo jak ostatnio. Bardzo prosząc, zwłaszcza nowych widzów, o subskrypcje, które dodają mi sił i w ogóle nawet jak co tydzień coś gadam, to dlatego, że mam nowe subskrypcje właśnie. Dziękuję bardzo.